To naprawdę zatrważające, jak są blokowane moje filmy i jak są im zaniżane wyświetlenia. Wszystko po to, abyście nie dowiedzieli się o tym, że technologia medycyny naturalnej posunęła się tak daleko, że można pomóc Wam w niemal wszystkich dolegliwościach zdrowotnych. I ja tutaj nie neguję tego, że lekarze są potrzebni, bo medycyna naturalna nie poskłada Wam nogi po wypadku, tak? Czy nie zrobi przeszczepu, ale to już są kwestie moralne. Chodzi natomiast o to, że moi drodzy, po pierwsze, ja wyleczyłam się już dawno temu z astmy i z alergii. Ty też możesz. Zapalenie szpiku i kości przy pomocy nutraceutyków. Moi drodzy, dziura dwanaście centymetrów w pół roku zarosła się całkowicie. Ale, ale to nie wszystko, ponieważ kiedy w zeszłym roku miałam wznowę zapalenia szpiku i kości, zastosowałam to, co stosuję w planie zdrowotnej transformacji. I co się okazało? W zaledwie dwa miesiące ponad siedmiocentymetrowa dziura po prostu zrosła się w mojej kości. O tym wszystkim, moi drodzy, macie wpisy na blogu, ale trzeba tam wejść i po prostu sobie poczytać. Technologia medycyny naturalnej jest bardzo, ale to bardzo posunięta do przodu i powinniście to wiedzieć, dlatego udostępniajcie te informacje swoim znajomym. To ważne, żeby i oni mieli szansę na powrót do zdrowia.